Zapasy w ligowym wydaniu powracają na Dolny Śląsk. Jesienią wystartują drużynowe rozgrywki o Mistrzostwo Polski w stylu klasycznym. Wśród zgłoszonych zespołów jest połączona ekipa Tygrysów Smolec i Śląska Wrocław.
W ligowej rywalizacji weźmie udział 6 drużyn. Oprócz Dolnoślązaków w rozgrywkach wystąpią zespoły z Radomia, Poznania, Kartuz, Raciborza i Piotrkowa Trybunalskiego. Trzon ekipy Tygrysów Śląska prowadzonej przez Józefa Tracza stanowić będą doświadczeni zawodnicy sekcji z Wrocławia. Uzupełniać ich będą młodzi zapaśnicy z Kątów Wrocławskich.
Dzięki temu mamy świetną tą drużynę, młodzież z doświadczeniem z starszych zawodników. W naszej drużynie są zawodnicy, którzy występowali w Igrzyskach Olimpijskich, są medaliści Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. W związku z tym naprawdę ta drużyna jest na wysokim poziomie zbudowana.
I właśnie dlatego cel sportowy postawiony przed drużyną Tygrysów Śląska jest również wysoki.
Celujemy tutaj w tytuł Mistrza Polski. Wiem, że to nie będzie łatwe, że to będzie trudne zadanie i cel jakby trudny do osiągnięcia, ale możliwy. Bardzo nam zależy na tym tytule Mistrza Polski z tego względu, że Mistrz Polski w przyszłorocznych rozgrywkach Pucharu Europy startuje, reprezentując nasz kraj i tutaj bardzo mocno i zarząd, trenerzy z trenerem Traczem również na czele wierzymy, że to się uda.
Zespół Tygrysów Śląska swoje mecze w roli gospodarza rozgrywać będzie w hali w Kątach Wrocławskich. Hieronim Kuryś ma nadzieję, że pojawiać się na nich będą nie tylko miejscowi kibice.
Przed meczem będą do dyspozycji autokary, które będą rozwozić kibiców z gminy Kąty Wrocławskiej, z powiatu wrocławskiego. Także bardzo chętnie, serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników sportów walki z naszego regionu, z Wrocławia na te mecze. Terminy jeszcze nie są ustalone, jak tylko będą ustalone przez Polski Związek Zapaśniczy, zostanie to podane do mediów.
Polski Związek Zapaśniczy terminarz ligi ma ogłosić w połowie sierpnia. Rozgrywki wystartują pod koniec września.